Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jestem Grzegorz, jestem dzieckiem Bożym, jestem niewolnikiem Maryi. Moim Panem i Królem jest Jezus Chrystus, a moją partią niebo. Cudowny medalik. Kojarzę go z moją mamą, z portfelem, gdzie był podrzucany do różnych miejsc ukrytych. Wiem, że chyba chciała mi podrzucić ten medalik. Wizerunek Maryi także kojarzę z chrztem. Mały ryngraf z Maryją Częstochowską podarowany przez niewierzącego chrzestnego, mojego stryja, Szczepana, świętej pamięci już, a także ze szkaplerzem Matki Bożej Szkaplerznej przy okazji pierwszej komunii mi zawieszonym na szyi. Ale tak naprawdę prawdę o cudownym medaliku poznałem dopiero przy moim nawróceniu. To był czas, kiedy miałem kłopoty ze zdrowiem. To był czas, kiedy waliło mi się życie zawodowe. Było wiele nieprzyjemnych sytuacji. I właśnie wtedy odkryłem cudowny medalik. Za sprawą objawień Matki Bożej w Paryżu w 1830 roku, które poznałem, o których zacząłem czytać, a na które naprowadził mnie święty Maksymilian Kolbe. I wtedy też odkryłem prawdę i znaczenie cudownego medalika, co się znajduje na obu stronach medalika. I to wszystko doprowadziło do tego, że przyjąłem medalik. Zawiesiłem go na szyi. Zawsze nosiłem krzyż. Do krzyża doszedł zawieszony cudowny medalik. To było w 2010 roku. 2011. To już ta pewność noszenia cudownego medalika. Ale jeszcze przed moim takim mocnym doświadczeniem łaski Bożej. A to doświadczenie przyszło w Gietrzwałdzie, gdzie pojechałem w trudach choroby kręgosłupa, gdzie klęknąłem przed cudownym obrazem, przed tabernakulum w kościele w Gietrzwałdzie, gdzie w jednej sekundzie nastąpiło moje duchowe nawrócenie. Uzdrowienie fizyczne również. Wtedy też zawierzyłem się przez niepokalane serce Maryi przy Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Wypełniłem to, co jest związane z cudownym medalikiem. Wtedy jeszcze nie wiedząc, że to jest droga Maryi przez przyjęcie cudownego medalika. Ja jestem niewolnikiem Maryi. Zawierzam się i oddaję jej. Przechodzę rekolekcje. Ale wtedy nieświadom w ogóle takiego dzieła, przechodziłem te rekolekcje prowadzone przez nią. Zawierzałem się, odkrywałem moc matczynego serca i uciekałem się pod jej opiekę. Jestem jej zawierzony do tej pory. Cuda się dzieją cały czas, codziennie. To nie jest tak, że jestem nawrócony na tak zwane amen, ponieważ codziennie się nawracam i do końca mojego życia się będę nawracał. I wierzę, że obietnica cudownego medalika jest tą, która się wypełni w moim życiu. Wierzę, że w życiu moich bliskich. Kapliczka, którą za mną widzicie, stoi na rubieżach Olsztyna, na rubieżach Gutkowa. Znajdźcie ją, przyjedźcie tutaj. Jest piękna. To jest miejsce modlitwy, które odnajduję w ciszy olsztyńskiego lasu, czego Wam również życzę. Takiego zetknięcia się z sercem Maryi, a przez jej serce z sercem Jezusa.
Cudowny medalik do mnie docierał z różnych miejsc. Od kolegi Jurka, którego podwoziłem z Jonkowa do Olsztyna, który w podzięce za tę podwózkę wyciągnął cudowny medalik, a już go miałem. Później w Niepokalanowie, w kaplicy świętego Maksymiliana Kolbe, gdzie jeden z braci, brat Stanisław, mi garść tych medalików dał i powiedział: rozdawaj. Przy nadmorskiej ewangelizacji, z której garść takich medalików również do mnie popłynęła. I wtedy zrozumiałem, że przyjmując cudowny medalik, to nie tylko przyjmujesz go dla siebie, nie tylko dla siebie na swoją szyję, ale także dla innych, że jesteś misjonarzem tego dzieła, że jesteś dzieckiem Maryi, a jako dziecko musisz zadbać także o swoją matkę i o to, by jej dzieci, a twoi bracia również do tego serca się przytulili. A przytulą poprzez cudowny medalik, poprzez obietnice związane z tym cudownym medalikiem i poprzez odkrywanie Maryi, odkrywanie naszej Matki. A to jest dla nas rzecz prowadząca do zbawienia. To jest arka, to jest schronienie na ten trudny czas, na ten czas także zamętu, zamętu ducha, niepokojów w rodzinach, kłótni w rodzinach, a pokój z Maryją przychodzi i rozlewa się na wszystkich, którzy z tym spojrzeniem matczynym obcują, bo przytulając się do cudownego medalika, zawieszając go na szyi, przyjmujemy jej spojrzenie i w naszych oczach będzie można, jeżeli o to się postaramy, jeżeli się duchowo do niej przytulimy, jeżeli się jej zawierzymy, to jej spojrzenie w naszych oczach zobaczą inni i poczują pragnienie tej miłości, by do tego prawdziwego źródła miłości i szczęścia przylgnąć i by ten kierunkowskaz, który jest stawiany cudownym medalikiem, za sprawą tego, co się wydarzyło w 1830 roku, tak dawno temu w Paryżu, było mocno ziarnem zasadzone w duszy. A przecież do Paryża pojechały i gietrzwałdzkie wizjonerki, i Justyna Szafryńska, i Barbara Samulowska. I tam obcowały też z tym wielkim cudem, który się wydarzył, same mając go w swojej pamięci i w sercu, bo doświadczyły obecności Matki Bożej. Też siedzącej na tronie w Gietrzwałdzie, jak siedziała też w Paryżu, w kaplicy. To jest cud. To jest cud dotknięcia przez niebo ziemię w tym naszym ziemskim czasie. To są obietnice, które Maryja daje i mówi, tak niewiele trzeba, tak niewiele trzeba. Weź to, to jest dar dla Ciebie. To jest dar dla nas wszystkich. Dziękuję Ci, Matko Boża, za tę łaskę, za to, że mnie przytuliłaś do serca, że biłaś się o mnie, że pragnęłaś mnie i pragniesz jako swojego Syna i chcesz, żebym bardzo mocno przytulał się do serca Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus jest moim Panem. To jest nadzieja, to jest wiara, to jest miłość, to jest moc, która uzdrawia. Matko Boża, Ave Maria. Amen.